Cześć, witajcie w kolejnym filmiku i dzisiaj zapraszam Was na tych takich ulubieńców zimy niekosmetycznych, czyli bardziej
Lifestyle'owych.
Mam dla Was 6 kategorii, mam nadzieję, że każdy z Was dla siebie coś znajdzie i zapraszam Was do oglądania. Zaczniemy od książek, ponieważ ja w ostatnim czasie naprawdę czytam całkiem sporo w porównaniu do tego, co robiłam w 2014, czyli czytałam tyle książek, że pewnie moglibyśmy policzyć je na palcach jednej ręki. No to postępy, naprawdę <laughs> postępy, z czego ja się ogromnie cieszę, ponieważ ja czytać lubię, tylko musi mnie najść na to jakaś taka specjalna wena. I w ostatnim czasie przeczytałam oczywiście Regina Red, Bóg zawsze znajdzie Ci pracę, czyli 50 lekcji, jak szukać spełnienia. Jak byłam tam w pierwszych rozdziałach tej książki, to mówiłam Wam, że ta książka jest taka, wiecie, że niby fajna, ale najgorsza z tych wszystkich trzech części. Ale swoje zdanie zmieniłam, kiedy już tą książkę kończyłam, ponieważ, no nie wiem, nagle naszła mnie taka motywacja, taka inspiracja, że jak skończyłam czytać tą książkę, a to było wieczorem, wiecie, jakaś 23, 24, to po prostu stwierdziłam, że ja nie mogę pójść spać, przecież jest tyle rzeczy do zrobienia, aby nasze życie było szczęśliwsze. I tak się strasznie pod koniec tą książką zmotywowałam, no, że super, strasznie mi się spodobała ta taka niespodzianka, że no na koniec troszkę czytelnika zmobilizujemy. Także polecam Wam tą lekturę, jak oczywiście pozostałe dwie części. I druga książka jest to taka typowa powieść pod tytułem Życzenie. Opowiada ona o dziewczynie, która dostaje sukienki, które natomiast spełniają życzenia. I ja na początku w ogóle jak zobaczyłam okładkę tej książki, to ja nie lubię takich okładek, bo mi się zawsze wydaje, że te książki w środku to jest takie... nie, coś niezbyt dobrego. No ale stwierdziłam, że dobra, damy jej szansę. No i zaczęłam czytać i naprawdę mnie wciągnęła. Ciekawa historia, taka dla nastolatek, trochę tam miłości, przyjaźni i magii. Także jak macie okazję przeczytać, to polecam. Jeżeli chodzi o filmy, to również mam dla Was dwa filmy do polecenia i pierwszy z nich jest to film, który widziałam już dosyć dawno, ponieważ w styczniu, ale i tak uważam, że warto go obejrzeć. Film pod tytułem Bogowie, czyli historia Zbigniewa Religi i pierwszego danego przeszczepu serca. Film dość taki wzruszający, emocjonalny, czasem dramatyczny, czasem niezbyt estetyczny, jeżeli widzimy narządy, krew i tak dalej. Ale nawet jeżeli nie chcecie w przyszłości zostać lekarzami, to uważam, że naprawdę warto ten film obejrzeć, ponieważ no tak w sumie w niektórych momentach skłania do refleksji, no i po prostu jest godny polecenia. I drugi film, który pewnie już większość z Was oglądała, ale ja niestety nie miałam takiej okazji i dopiero ostatnio, jak leciał w telewizji, usiadłam sobie spokojnie w fotelu i go obejrzałam. Mowa tutaj o Forrest Gump, czyli historia bardzo interesująca, która tak naprawdę z początku wydaje się mega nudna, no bo co nam będzie opowiadał facet siedząc na ławce.
Ale później to wszystko, że tak ujmę, nabiera tempa i on opowiada nam swoją życiową historię i wplata do tego takie wątki, które faktycznie się działy tam paręnaście lat temu, więc jest to fajna taka fikcja z realizmem. Mnie osobiście się ta historia bardzo spodobała i jeżeli jeszcze tego filmu nie oglądaliście, to warto. Polecam. Tak. Jedna piosenka, w której się po prostu zakochałam, jest cudowna, fantastyczna i wszystkie przymiotniki tego rodzaju. Piosenka It's Ok Toma Rosenthala. Coś w tym stylu.
Keep me here, my heart is near, my love has gone away.
Jeżeli chodzi o kanał, to polecam Wam Hanię Henias. Jest to młoda, sympatyczna i miła dziewczyna, która nagrywa różnego rodzaju vlogi, książki, filmy, jakieś kosmetyki, vlogi, pogadanki, filmiki na dworze, wszystko. Także znajdzie każdy coś dla siebie, więc łapki w górę i subskrybujcie Hanię. Włosy, włosy, wszędzie włosy na moim kanale. Tak, nie może być filmiku bez włosów, bo włosy, to wiecie, teraz jest całe moje <laughs> życie. I chciałabym Wam polecić olejowanie włosów, ponieważ ja tak zawsze zachwalałam kremowanie, ale przerzuciłam się też na olejowanie i daje ono naprawdę całkiem ciekawe efekty. Włosy są nawilżone, zregenerowane, odżywione, miękkie, elastyczne, no są po prostu cudowne. Ja olejuję <laughs> włosy tym, co mam pod ręką, czy jakaś tam, nie wiem, to jest oliwka, czy olejek do masażu, czy oliwa z oliwek. Większość olei się do tego nadaje. I teraz gadżet dla włosomaniaczek. Jest to turban termalny Hair Spa. Nie, nie jest to zwykły ręcznik. Tutaj wsadzacie swoją główkę, a tutaj jeszcze wcześniej takie wkłady, które wyglądają, moi drodzy, tak. I te wkłady podgrzewamy i właśnie wsadzamy do tego turbanu i on ma na celu wspomagać działanie masek, oleju, czy kremu, czy henny. No i ja się po prostu w tym turbanie zakochałam, ponieważ kiedy ja nałożę sobie na włosy maseczkę i na pół godzinki ten turban, który mi trzyma na tej głowie ciepło, to później te włosy są po prostu no jak nowe, jak z filmu, jak z reklamy, jak z Photoshopa. No są tak mega, to jest takie stuprocentowe działanie maski, że już nic więcej nie jesteście w stanie z niej wyciągnąć. Po prostu 100%, bo są nawilżone, jakieś tam, nie wiem, błyszczące, miękkie. No maska działa rewelacyjnie pod tym turbanem i chociaż jest to dość droga rzecz, ponieważ ona kosztuje chyba 80 zł, to jeżeli macie w rodzinie, czy tam, nie wiem, przyjaciółkę, która właśnie jest taką włosomaniaczką, to to może być całkiem fajny pomysł na prezent dla niej. Ostatnia kategoria w dzisiejszym filmiku, nie wiem w sumie jak ją nazwać, powiedzmy, że będzie to integracja I kontakt z widzami, ponieważ jak pewnie wiecie, ja założyłam parę miesięcy temu dla Was skrytkę pocztową, no i to była najlepsza decyzja mojego życia, ponieważ ja uwielbiam dostawać od Was listy, no mi tak ogromną przyjemność sprawia odpisywanie na nie, tak się przy tym mega relaksuję. No zgadnijcie, co ja robiłam przed konkursem z fizyki. Ja się czuję, jakbym była Waszą przyjaciółką czy koleżanką, a nie jakąś tam...
Gwiazdą sławną z YouTube'a, ha, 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 piszę do Fejma, pewnie mi nie odpisze, oj biedna ja.
Odpisuję na prawie wszystkie listy, aczkolwiek jeżeli chcielibyście mi coś wysłać, to proszę o dodatkowy znaczek dla mnie, ponieważ dla Was to jest tylko złoty 70, a dla mnie złoty 70 razy kilkadziesiąt waszych listów, więc to jest już troszkę większy problem. No a adres jest w opisie każdego filmiku. I ostatni ulubieniec, który co prawda jest moim ulubieńcem dopiero od 4 dni, ale
Czy pada śnieg?
4 dni temu założyłam dla Was grupę na Facebook'u ALEXONATORS, abyśmy się mogli właśnie tak aktywniej kontaktować. No jest mega na tej grupie, tak Wam powiem, super atmosfera, różne pytanka, zabawy i tak dalej. Co prawda na początku był dość spory spam, ale już mam adminki, pozdrawiam Olę, Dominikę i Wiktorię, one mi pomagają, nie dostaniecie miliona powiadomień, że ktoś polajkował, ktoś skomentował, ponieważ ja tak właśnie miałam, ale już cała sytuacja jest opanowana i zapraszam Was serdecznie do grupy, ponieważ wiecie, zawsze ci z grupy mają lepiej. I to by było na tyle, mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Dajcie znać w komentarzu, jacy są Wasi tacy lifestyle'owi ulubieńcy. I widzimy się w następnym filmiku. Do zobaczenia, moi drodzy, i cześć!